Na naszej stronie internetowej udostępniliśmy karty techniczne wszystkich naszych produktów. Aby je znaleźć, skorzystaj z menu górnego, gdzie w rozwijanym menu pod ikoną do pobrania znajdziesz opcję karty techniczne. Na tej stronie znajdziesz wszystkie dostępne produkty, począwszy od podstawek, przez wsporniki, obrzeża trawnikowe, systemy niewidocznego łączenia tarasów drewnianych, aż do wszystkich akcesoriów. Wybrany produkt można znaleźć poprzez przeszukiwanie strony lub filtrując ją, korzystając z dostępnych kategorii. Następnie wybierz interesujący Cię produkt, na przykład wspornik z serii Spiral. Po kliknięciu na wybrany produkt zostaniesz przekierowany na stronę produktu, gdzie znajdziesz kluczowe informacje oraz kartę techniczną do pobrania w sekcji Pliki do pobrania. Kliknij na ikonę Karty techniczne, aby otworzyć ją w nowym oknie. Po otwarciu można ją pobrać lub wydrukować. Jeśli masz dodatkowe pytania, zachęcamy do bezpośredniego kontaktu telefonicznego lub mailowego.